Dzień dobry, widzu. Zmieniłem praktyki. Zamiast kurcika teraz jestem naukowcem. Oczywiście, że tak, bo ja jestem bardzo mądry.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Cześć. Zrobię ci mały kuku w dupę. Nie będzie bolało. Mocno. A nie krzyczał. No dobra. Co się teraz z tobą? Serio? Mi shake? Serio? Chcesz się przytulić, czy co? O ty dziadu jeden! Ja pierdzielę! Dziadu je... Nie, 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 nie. O ty dziadu! Więc oczywiście jestem bardzo poważnym i bardzo mądrym naukowcem i ani trochę nie wykreowałem żadnej klawiatury, która zrobiła mnie na różowo. Oczywiście, że tak nie było. Oczywiście jestem naukowcem i zrobię lepszego naukowca niż siebie. Ty jesteś nerdem. Aha. Znikaj ty, kurde. Nie do... Gówku. Nienawidzę cię, kurde. Komunie. A dzień dobry. Robimy kolejny test w dupę. No dobra, w rękę niech będzie ci, będzie mniej bolało. No i? O ja pie... Nie, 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 nie. Ty moro, ty, nieczysto. A masz, a masz! Niech moc ze mną wyjdzie! Ała! Ała! To boli! Gdzie on jest?
Starzenia się, zmniejsza ryzyko zawału, świetnie nadaje się.
Będzie dobrze.
Dzień dobry, robociku. Chciałem być człowiekiem, ale okej, nie będzie, na robotach też mogę. Proszę. O, 10 tysięcy. Pierdzielisz. To jest moje? O.
To mi się podoba taki Mr. Beast. Kolejne 10 tysięcy dolarów? Mamma mia. Mamma mia. Ja jestem bogaty. Ja spadam stąd, ja z tej placówki wypadam. Panie Mr. Beast, dam panu to, na co pan zasługuje. Proszę. Co pan robi? Ale ogólnie zajebiście, że pan mi dał pieniądze. Dobra, to ja spadam. Więc widzu, jestem bogaty. I na razie, baby.